Hej kochani, witajcie w kolejnym drapingu. Dzisiaj przygotowałem dla Was pięć zdrapek Polska Polska. Ostatnio widziałem na Waszych kanałach, jak te drapki, zdrapki zdrapywaliście, zdrapywałyście. Z tego co pamiętam, trzeba tutaj szukać motylka. No i będziemy go szukać. Mam pięć takich zdrapek. Przygotowałem sobie też kawkę. Także powolutku, bez pośpiechu zdrapiemy sobie te zdrapeczki. pięć sztuk. Jedna zdrapka kosztuje pięć złotych. O co tutaj chodzi? Chodzi tu o to, żeby... A, albo motylka możesz znaleźć, albo jeszcze tu masz wygrywające liczby. No to super, no to mamy taką jakby podwójną szansę wy-, wygranej, tak? Czyli teraz zdrapujemy moje wygrywające liczby. trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dziewięć, trzynaście. No to szukamy tych liczb i przy okazji szukamy motylka szczęśliwego. I oczywiście wygrane sumują się. Siódemeczka to niestety jest nie moja liczba. Osiem też nie moja, mam dziewiątkę. Także obok. Tutaj było pod ósemką dziesięć tysięcy. czternaście, mamy trzynaście też obok. Tutaj było dwadzieścia złotych. trzydzieści jeden to nie moja. trzydzieści dwa obok. Kurka wodna, wszystko obok. Tutaj było dwadzieścia złotych. dwadzieścia cztery, siedemnaście, piętnaście, jeden i ostatnia to będzie dwadzieścia trzy. Także niestety ta zdrapka idzie do kosza. Przejdźmy do drugiej. cztery, trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Ok, dwadzieścia cztery to jest pierwsza liczba. piętnaście, druga to też nie moja. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden <clears throat> i trzydzieści pięć. sześć, jedenaście, trzydzieści jeden, a i był, miałem, miałem trzydzieści obok. Kolejna dwadzieścia siedem, mam dwadzieścia sześć, także też obok. Tutaj było dyszka. I ostatnia dwadzieścia dziewięć, a mam trzydzieści i dwadzieścia osiem pomiędzy, też obok. I tu była dycha. Także druga zdrapka niestety jest nic nie warta. Pozwolę sobie łyknąć kawki.
Ach, pyszna kawka. Ok. Idziemy do zdrapki numer trzy. Możemy zacząć drapać. trzydzieści pięć, szesnaście, czternaście, jedenaście. To są moje szczęśliwe liczby. A jak tutaj w ogóle wygląda legenda? Mhm. Całkiem, całkiem. dwadzieścia jeden to była pierwsza liczba, druga dwadzieścia trzy, trzecia trójeczka, dwójeczka i siedemnaście obok. Tu był piąta, dwadzieścia siedem, <clears throat> osiemnaście, dziewięć, trzynaście i ostatnia trzydzieści cztery obok. Tutaj było dwadzieścia złotych. Trzecia zdrapka niewygrywająca. Ok, przejdźmy do czwartej. jedenaście, dziewięć, dziewiętnaście i dwadzieścia trzy. Pierwsza liczba trzydzieści dwa, druga szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dwa, e, osiemnaście, była dziewiętnastka obok i tutaj było sto tysięcy. dwanaście obok, mieliśmy jedenastkę i tutaj była dyszka. trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć i ostatnia siódemeczka. Czyli jak widzicie czwarta zdrapka, która nic mi nie daje. Niedobrze, niedobrze. Gdzie są te motylki szczęśliwe, się pytam. <laughs> Ok, przechodzimy do zdrapki numer pięć. dwadzieścia trzy, jedenaście, trzydzieści dwa i dwadzieścia siedem. sześć, szesnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć, trójeczka, dwadzieścia cztery obok, to było dwadzieścia złotych. jedenaście, mamy coś w końcu, coś nam tu się trafiło. Mamy jedenastkę. Tam, taram. Ok, idziemy dalej. dwadzieścia osiem obok i tutaj było dziesięć tysięcy. Kolejna to jest trzydzieści trzy obok, mieliśmy trzydzieści dwa, tutaj było pięć złotych. I ostatnia to jest dziewiątka. Także mamy jedno trafienie, zobaczymy jakie. Jedenastkę. Tutaj mamy pięć złotych.
Także szału nie ma. Na dwadzieścia pięć złotych wydane mamy pięć, czyli dwie dyszki straty. Ale to nic, na pewno odrobimy. Nie ma to tamto. Damy radę. Także dzięki Wam, że oglądaliście ten odcinek i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Trzymajcie kciuki. Heja!